Bez Super dwa tysiące chyba nie dało się dzisiaj więcej zrobić.
No wiele się nic nie dało więcej wymyślić, bo, bo jechałem miejscami już naprawdę bardzo szybko. No jeszcze na pewno z jakąś rezerwą, są to zupełnie nowe trasy, także człowiek nie wie do końca, gdzie się znajduje, ale bardzo fajne, szybkie odcinki, no, no niejednokrotnie yy, mroziło krew w żyłach, że tak powiem, ale cało szczęśliwie jesteśmy dzisiejszego dnia na mecie z dobrym wynikiem, także jutro pozostało nam to trzymać, bo tak jak mówię, no do, do góry, do tej dwójki yy, zawodników no raczej nie ma podejścia.
Silnik po rewizji, no ile to pomogło?
No w końcu, no jak widać pomogło, także, także to jest od razu już naocznie widoczne.
Jak będzie jutro?
No podobnie jak dziś, no będę się starał jechać dalej tym tempem i tutaj odganiać się od zawodników, którzy są za mną, bo tak jak mówię, do przodu nie ma, nie ma podejścia, z tyłu jest, jest dość blisko Krzysiek Hołowczyc, także postaram się z nim. No dzisiaj wygraliśmy takie prawdziwe odcinki, bo nie wliczam tego prologu. Trzy odcinki z nim, on jeden, dwie dziesiątki, także no optymistycznie wariant na jutro.